Zebraliśmy się dzisiaj, żeby, uwaga, uwaga, jeden z balonów was uratował. A który?
Jest!
O tym się dowiecie właśnie w trakcie gry.
Stary, tu nie miałem żadnej kary.
No właśnie wiem.
Tutaj wzdłuż, wedle tutaj drogi wytyczonej, jeżeli dojdziecie do mety, zdobywacie 500 zł. I teraz uwaga, uwaga, uwaga. Wśród tych balonów ukryte jest kolejne 800 zł. W trakcie waszej drogi możecie je zgarnąć każdy z was. Zaczynamy.
Dobra.
6!
6 pól.
Idziesz 6 do przodu.
Raz.
2, 3, 4, 5, 6.
I więzienie!
Więzienie! Więzienie! Parking, darmowy parking.
I teraz uwaga, uwaga, który balon rozbijasz? Stoisz przez jedną kolejkę.
O nie!
No. Raz, dwa, trzy i balon bije ten, hej!
Otrzymujesz 20 zł.
20 zł ląduje na moje konto!
I cyk, i co mówiłaś?
Tak, tak, tak zaskakać.
2, 3, 4, 5, 6.
Który balon?
Jak słodko!
Jak słodko! Go. Cofasz się o 5 pól do tyłu. Raz, tak.
Biję balona tam! Raz, 2, 3, 4, 5.
Źle wcale.
Był rozbity dolny, był rozbity górny, to teraz środkowy.
Musisz zrobić 30 brzuszków.
Alright!
O, ledwo co wstaje, ale jeszcze daje radę.
Dobra, dawaj, Karol.
Dobra, lecę.
Ej, zgubiłem pinezkę moją.
Oho. Chodź, chodź.
Raz, dwa.
Hop, hop.
Dobij to.
Ale czemu tak robią?
10 zł.
O.
Jest! No i co? Zarabiamy.
Zarabiamy.
Haniu, dawaj.
Dobra.
4.
2.
Jaka malutka! Słuchajcie, taka malutka. So cute, slay.
20 zł!
Dobra, na razie zdobywacie.
Hej ho!
Nie.
5!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Gwiazdy mówią mi, że...
Dobrze ci gwiazdy powiedziały, bo zdobywasz kolejną dychę.
Kolejna. Kolejny rzut. 3, 2.
3.
O, jak romantycznie!
Hania, wyczuj kamieniarską mocą, która jest... Gdzie jest hajs?
Ej. Dyszka.
Jest!
Uwaga, uwaga.
Ja.
2.
O, cześć!
A, cześć! Cześć!
50 zł.
Ej, Hania,
Jest!
Przepraszam.
mogłaś się postarać.
2.
2.
Okej. Oddajesz 50% pieniędzy wybranej osobie. Ponieważ mam tutaj obok kinie, oddaję swoje... Ile? 5 zł?
5 złotych.
Oddaję ci swoje 5 zł.
Dawaj.
Dobra.
Trzy.
O, witamy tutaj, koleżanki. Aha.
Książka!
O, dostajesz prezent.
O Jezu,
książkę jeszcze powiedz, że motywacyjną.
10 psychologicznych supermocy, które warto rozwijać.
Czyli jest to jakaś motywacyjna?
No tak.
Dwa.
Kurczę.
W fajnym stylu.
Próbuj dalej.
Stop! Czy tylko pierwsza osoba, która dojdzie na metę, ma 5 stów, czy każdy?
No oczywiście, że tylko pierwsza.
Ja, proszę państwa, Dawid, łap!
O Jezu!
Trzy. Raz, dwa, trzy.
Ej no, masz jakiegoś farta, 20 zł.
Yeah, trzy dyszki mam!
No dobra, zobaczymy.
Szósteczka.
Okej.
O, prawie, prawie.
Cztery, pięć.
O, witam cię. Bardzo
10 złotych.
Kurde, na razie zdobywacie hajs za hajsem. Jeden.
Jeden, chodź z powrotem.
Spokojnie.
No nie masz takiego szczęścia dzisiaj. 50% całej twojej wygranej dzisiaj musisz przeznaczyć na cel charytatywny.
O, a to bardzo dobrze.
O kurde, teraz Kinia mnie wyprzedzi.
No oczywiście, że
Albo może nie. No trochę.
Trzy. Raz, dwa, trzy. Znowu na rogu jestem. Ej, tu jest już dużo balonów.
Co masz?
Kara!
Przeczytaj.
Wracasz na start.
Wracasz na start.
O nie, i teraz Przemek ma szansę wygrać ze mną.
1, 1!
1.
Lecimy tu! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, hej go!
20 zł.
Lecimy tu! Idę po zwycięstwo!
Dwa.
No coś więcej potrzebuję, halo. Raz, dwa.
Co wygrałeś?
Uwaga, kolejne 10 złotych, czyli mam już 40
Co jest grane?
Złoty!
Idę do ciebie.
Idziesz do mnie? Zapraszam.
Chyba nie.
Nie tym razem! Next time!
20 złotych!
Dzisiaj jest naprawdę, ale wydaje mi się, że im bliżej mety, tym będzie więcej pewnie przypału.
No i dobra, no i patrz.
Wyprzedzam.
Raz, dwa, trzy, cztery i pięć.
O, tam
do balonów.
Zamień się miejscem z wybraną osobą.
Wymieniam się z Przemkiem oczywiście.
No to było, to jakby...
Trochę się boję, ale... Nie.
Challenge.
Co to jest?
Zostaniesz obrzucona.
Nie.
Tak.
Czym?
Robalami!
No nie, no Wera, no weź!
Co?
Ale co to jest?
To jest jakiś straszny challenge.
Piasek.
A.
Dawid, mocniej na głowę!
O nie, za bluzką ma! Ej, dobra, już mam wszystko w majtach.
O Jezu, teraz ja! No dobra.
Zamień się miejscem z wybraną osobą.
Nie dość, że się zamieniła, wróciłam w to samo miejsce i musiałem jeszcze challenge zrobić. No dobra, czekaj, bo teraz może być karma szybka.
Próbuj dalej.
Lecimy! Boże, jakie szczęście mam dzisiaj!
Czekajcie, mam piasek, bo tu to nie jest wcale fajne.
Idź 3 pola do przodu.
I znowu kolejny balon, no.
Kolejny balon.
Kolejny balon.
O.
Nagroda.
Jest, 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 jest.
Kosmetyki dla ciebie uniwersalne.
Pachną eukaliptusem, a ja kocham eukaliptus.
Dobra, Kinia, dawaj, wierzę w ciebie. Teraz będą trzy szóstki pod rząd.
Proszę. 4, dobra, Nie jest tak źle.
4.
Wypij wodę po ogórkach. Ja to jest nagroda, to jest dobre.
Tak, ustalmy, że musisz wypić z 3 łyki.
Całe.
Nie, no tak.
Wiem.
Powiedz jakie, kwaszone czy konserwowe?
Konserwowe.
No to słodkie, a to gorsze.
Nie, to ocet.
Ocet, obrzydliwe.
Kiszone są lepsze.
Nie, dobre są. Dobre, dobre, mogę wypić więcej.
Okej, zostawiam ci to. Jej!
Kurde, naprawdę szczęście dopisuję. Ale czy do końca? Zobaczcie. Pięć, już tylko 3 pola dzielą mnie do 500 zł, czyli głównej wygranej w tym odcinku.
Weź to złe.
Weź.
Dobra, biorę złe.
20 zł.
Teraz się zamienię z Przemkiem.
2.
Raz.
Ale na tym polu jeszcze nikt nie był.
Tu nikt nie był?
Tak. Następne dwie rundy nie możesz chodzić, tylko skaczesz na jednej nodze.
O, dobra, nie jest źle.
Ja już zwątpiłem, jak go nie dogonię, ale może bez kitu coś się wymienimy?
5.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Challenge.
Oj nie.
Wypij sok pomidorowy.
Cały?
Nie, nie musisz całego.
Połowę przynajmniej. Ba, cały wyzerował. Tak to się robi.
Okej.
Okej, let's go, dajesz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A cześć.
Gonię cię.
Ej, idziecie łeb w łeb.
Łeb.
20 zł.
Jest!
Ja się boję, bo teraz wiesz, ja mogę zrobić jeden, ty możesz 5 i już wygrasz. Także to już tylko los.
O, 6, jest git. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O Jezu.
Oj.
Zjedz śledzia.
Śledź!
Ej, Wera, jak ktoś zrezygnuje, to może to na początek, tak?
Taki normalny śledzik.
Wraca na start.
Ile mam go zjeść?
No taki kawał.
Ale śmierdzi.
No śmierdzi.
Śmierdzi.
Właśnie.
To jest śledź.
Ale mamy na pół ekipy, żebyś mogła
Zwykły w oleju.
Mogę spróbować?
Nie.
Nie.
Czemu?
Bo nie.
Później.
Nie wylosowałeś.
Dobra, ale zjem, no ten kawałek.
Tak.
Oba.
Nie je.
Ja lubię się, ale się rozwalają.
O Jezu, proszę się nie dotknąć.
Ej, strasznie śmierdzi.
Śmierdzi strasznie.
Ale, no ogólnie...
Niemiłosiernie.
Oba,
Dobra, brawa, Kinia, proszę bardzo, możesz sobie popić.
o.
Słuchajcie, i teraz naprawdę może zdać się wszystko.
I teraz uwaga. Musisz trafić 3, jeżeli trafisz 3, to wygrywasz.
3. No.
Wygrywasz 5 stów, Przemo.
No.
I koniec gry. A jeżeli trafisz inną liczbę, to wtedy musimy te twoje 3 pola odjąć od tej liczby i o tyle się cofasz.
Mhm. No dobra, kumam.
1, 1, 1.
6.
Proszę, 6.
Czyli co?
Jesteś na tym samym. Jesteś na tym samym polu.
Ale bije?
Bijesz. No. <laughs> Dyszka kolejna.
Tylko że no jestem teraz tutaj Hania na plecach, czuję jej oddech.
W końcu mam wrażenie, że to była wieczność.
6.
Yeah! Raz, dwa.
A, też na jednej nodze! Na jednej nodze.
Ale to teraz.
Dobra, umówmy się, że bijesz 2 balony na swoim miejscu, bo zapomniałeś sobie.
Dobra. Dobra, przepraszam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dobra.
Raz.
Pierwsze to nagroda. 10 zł.
10 zł! Mam 50 zł już w tym odcinku.
A drugie to musisz coś wypić znów.
O nie.
Kwasek cytrynowy.
A, dobra, to do zrobienia raczej. Całe czy połowę?
Nie, możesz połowę, tak żebyś się napił.
Ale już śliny zabrało.
Straszne, nie da po prostu szybko wypić.
Aaaa!
Dobra.
Dobra.
Uwaga. Ała!
Jest!
Raz, dwa,
3,
Oh my god!
4, 5, 6!
4, 5, 6!
O nie!
Stary, tu nie miałem żadnej kary.
No właśnie wiem.
Oddaj komuś 50% pieniędzy, które zarobiłeś.
Dam Hani, bo ona ma przeznaczyć na cel charytatywny.
Na cel charytatywny. Dobrze, dobrze.
Główka pracuje.
Jak wylosujesz 4, to wygrywasz.
Proszę nie.
I jest koniec gry.
Ja.
To jest moja...
Jeżeli wylosujesz więcej, to odejmujemy i znowu się cofasz.
Jest! Jest! Ale...
Ale tyle ci zabrakło, tyle!
Tak, przewróciła się w ostatnim momencie, czyli robię tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No tak.
I przebijasz.
Dobra, przebijam.
10 zł znów dla ciebie.
Yeah!
To jest w ogóle, ale to...
Proszę bardzo.
4.
4.
To jest git. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, no nie mogę, jak już widzę twoją minę.
Musisz zrobić, Kinia, 100 pajacyków.
100 pajacyków?
O, szybko pójdzie.
No dobra, raz.
Mnie uratowałaby oczywiście liczba 3.
Przypomnij. 3. Myślisz, że teraz to będzie twój czas?
Bardzo bym tego chciał. Właściwie to oby nie 6. 4, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery.
Zapraszam.
Mina Wersow niezbyt mnie cieszy.
No nic, no Przemo. Dzisiaj masz naprawdę farta, kolejna dyszka.
Nie no, to jest niesamowite.
Uwaga, dołączam do was, patrzcie.
5!
5! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej.
O kurczę, zobacz, jak jesteś już blisko. Na tym polu nikt nie był.
Bardzo mi się to podoba.
Nikt. Różowiutkie baloniczki.
Nie wyglądaj.
Ej, oszukane. O Boże, ile tekstu, tego to jeszcze nie było.
No nie.
Challenge do zrobienia.
Muszą go jednego.
Świeży, możesz się już przygotować i ściągnąć buty.
O Jezu.
Cyk, dobra, jestem gotowy.
I stoi w tym cały czas?
Musisz ustać w tym 60 sekund.
W misce lodu.
Zawsze możesz nie zrobić tego challenge'u i cofnąć się na start.
A to nie widzi?
Jeden, start.
Nie, dawaj, dawaj, dawaj.
Nienawidzę czegoś takiego, jak mi zimno w stopy.
No, tak jest.
Nie no, to jest straszne.
Przypał.
Ale ból!
Ile już?
33 sekund zostało.
33 sekundy, wytrzymasz.
Czyli nawet połowy jeszcze nie ma.
Dobra, dasz radę.
Boli strasznie!
Ale jesteś mega blisko startu. Ukrwienie ci się wspomaga.
Szybciej! Ile jeszcze?
20 sekund. Zaraz. <laughs> Ale to jest tylko w twojej głowie, to nie jest groźne.
No.
Ale stópki ci się robią już czerwone. Ile?
Nie wiem.
10, 9, 8,
Nie wiem, ale zaraz się pojawi. On zadzwoni.
On zadzwoni.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ale zadzwoni. Tak, tak, już, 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 już.
Ale ból.
Uwaga, proszę państwa.
Uwaga, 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 co to będzie?
Nie ma!
Zostajesz w tym samym miejscu.
No. Hop, i ostatni
O
Dobra.
balonik.
nie! Ja już widziałem tylko jeden wyraz.
Kara.
Kara!
Tak.
Nie, serio?
<laughs>
Mąka na łeb? Na to afro?
3.
Jezu!
No ja!
Nie! I się jeszcze cofam!
Cofasz się.
I patrz jak daleko.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5. Dobra.
Próbuj dalej. Kinia ma jeszcze szansę.
No ma!
Ma.
Ma.
3.
3, raz, 2, 3.
Raz, dwa, trzy.
20 zł.
O, mam już 25!
Wyrzucasz jedno okienko i kończymy grę.
I kończymy tą zabawę. Dobra, hej. Nie będzie już.
6.
Raz, 6.
Ej, zobaczcie widzowie, jak się wszystko może odmienić.
Patrzcie.
Dawaj, dawaj.
To już naprawdę było po prostu... Jezu, napis.
Myślę, że to będzie dla ciebie fajny challenge. Do końca gry mówisz słowa tylko na literę P.
Przewalone, Przemek, pro.
Świeży.
Ale to jest bardzo dobrze, że Przemek to się zamknie w końcu.
Przecze, przecze, proszę.
Dawaj, świeży!
Kończymy.
5.
4 i w mąkę.
Jako że nie ma tutaj balonów, wszystkie już wykorzystaliście, wybierz sobie jakikolwiek kolor chcesz.
Biorę tego żółtego.
Proszę.
Co to będzie?
10 zł.
No i pięknie, taki był plan.
Dobra. I teraz Karol. <laughs>
Ej, zapomniałem, że ty tak wyglądasz.
Ja też.
5.
4, 5.
Jajko na łeb.
10 zł.
O,
Ta nieszczęsna czwórka.
4, Haniu.
Proszę 5, proszę 5.
o, 6, raz.
Chyba nie daję, ale dobra.
Masz?
20 zł!
Super.
Dobra.
Przegoni z Przemka.
4.
4, 3, 4.
Przegoniła Przemka.
Ja znowu losujesz 4 po tym, jak ja chciałam mieć 4.
<laughs> Ale śmiesznego. Ja chcę tamtego, który jest tam sam.
No dobra. Masz dodatkowy rzut. Tak!
Ale to byłby comeback.
Nie.
Nie.
5.
O, jeden został?
Tak.
Tak jest.
Tego.
50 zł! O, wraca ci dobra passa!
Ale mamy szczęście, nie?
Kurde.
Przemek Pro 5.
Pro.
Yeah!
Jeden.
Proszę!
Przygotuj się, będziesz czymś obsypany. <laughs> Dobra, jesteś gotowy?
Przemek Pro?
Tu.
Tak. Bułka tarta.
Krzyczę! Pyszne, pyszne!
3 i wygrywasz.
O Boże.
Tamtego błękitnego poproszę. Rozbijam.
Tak. O, żeby ci umilić stanie w tym gronie, mam dla ciebie słodką przekąskę.
O, czy to będzie najlepsza przekąska na świecie? Super, no to oczywiście wybieram tego najlepszego.
Karol, jeżeli trafisz 2, wygrywasz. 2 i 5 stów jest twoje.
Do Przemka się cofa.
I mamy 20 zł.
Gratulacje.
Ale blisko znowu.
No nie.
3, 4, 5.
3, 4, 5. I wybieram sobie jakiegoś balona.
Tak.
Mogę tego niebieskiego, skoro już są.
Krótki napis, 10 zł.
Tak jest.
Nie.
2 i wygrywasz to.
Tak.
Tak blisko było.
Początek.
No nie.
Nie.
Kinia.
Nie, nie, tylko nie powrót na start, proszę.
Tego jeszcze nie było w tej grze.
Powrót.
A!
Powrót, początek.
Co to będzie?
Główną nagrodę wygrywa.
Nie, to jakiś jest...
Pieniądze.
Jak...
Pierdyliard pieniędzy.
Pula?
100 zł.
Wow!
Czwórnie.
6, 5. Uwaga, czy wygrasz? Próbuj dalej.
Dobra.
Próbuję, próbuję, próbuję.
To jest ten moment, patrzcie. Oj, uwaga!
Jezus, prawie wygrałem.
4. Zostajesz w tym samym miejscu tak naprawdę?
Chyba pieniądze!
20 zł.
Jest!
Pieniążki.
Dobra.
4.
1.
Dobra, zapraszamy.
Siema. Ja chyba pójdę w tamte zielone.
Zadowolony.
Co masz?
10 pompek.
9 pompek.
O nie!
Dajesz, Hania!
3.
Jest!
W końcu! I 50 oczywiście procent na cele charytatywne. Dziękuję!
Gratulacje! 500 zł dla Hani, gratulacje!
Dziękuję pięknie!
Gratulacje.
Dziękuję bardzo za odcinek. Jeżeli wam się spodobał, to koniecznie zostawiajcie łapeczki w górę, a my widzimy się w kolejnych chwilach. Do zobaczenia!
Pa!
Pa!